Czy ktoś powiedział Action Reaction? Tak jest! Witajcie w kolejnym niesamowitym i fascynującym odcinku u mnie na kanale. Ja nazywam się Sharikan i dzisiaj ponownie trafiamy sobie na Dom Studio, gdzie będziemy robili najwspanialszą część na całym świecie, czyli Action Reactions Reaction. I będziemy robili sezon szósty Multiversum Skibidi Toilet. Jeżeli takie odcinki wam się podobają, to pamiętajcie, aby mnie wesprzeć i zostawić łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem, jeżeli z jakiegoś powodu jeszcze go nie macie, a chcielibyście otrzymywać powiadomienia o przyszłych materiałach na moim kanale. A teraz koniec tego pierdzielenia i autoreklamy. Zacznijmy naszą wspaniałą przygodę, bo czeka nas przynajmniej jedenaście minut i pięćdziesiąt dziewięć sekund fantastycznej przygody w tymże uniwersum. Jak pamiętacie pewnie ostatnio, jeżeli oglądaliście poprzednie moje odcinki z reakcji, to pojawił się nowy demoniczny tytan oraz nowa zła postać kobiety z Fortnite, która coś tam knuje z kiblami oraz z zegarkami. Więc dowiemy się może dzisiaj, co takiego się wydarzy tam. Ha, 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 ha. Czy to jest jakiś spodek latający? Hej, Minigun Man! Siema! Jest i nasz tytan, który dostał tuning ostatnim razem. Ma nowe, wypasione ostrza. Okej. O, jest ten dy- demoniczny! Z Duma prosto. A, bo oni są w tej tajnej bazie teraz tych zegarków, tak? Oni to w ogóle gdzieś chyba na Marsie mieszkają, albo gdzieś na Podlasiu, bo takie zadupy, no czy co? <clears throat> Podlasie bardzo ładne miejsce, nie piszcie mi w komentarzu, że hejtuję Podlasie. Podlasie, całym sercem za Podlasiem jestem, naprawdę. Nigdy tam nie byłem, ale słyszałem dużo dobrego. <laughs> Tak mówi przynajmniej Piotr Parker z Podlasia. O nie, a co jeżeli oni zostali tutaj zwabieni po prostu w pułapkę? Dostali powiadomienie, że muszą bronić teraz tej bazy, a tu się okazuje, że tu nikogo nie ma. Albo ktoś ich tam chce. <gasps> Zhakowali im! O nie, toaletą wyrosły dłonie. To jest najgorsza rzecz na całym świecie, jaka mogła się stać. Co oni niby rozumieją? No nie mogę po prostu. Co oni tu robią w ogóle toalety? Co jest? Haker Bonzo normalnie się znalazł. Co oni hakują? <gasps> A, oni robią dezinformację, wysyłają teraz tam fałszywe es em esy. Jo. Ta muzyczka jak z Fallouta w ogóle. Nie, słyszeliście to? To jest muzyka. Ja, z Lethal Company ktoś muzykę tutaj puszcza. O, o, plusik dla twórców normalnie za to. Słyszeliście to?
Co tu się wyprawia? Mają jakąś antenę. Oho, nadajnik, znaleźliśmy kosmitów, uwaga! Kolejna planeta została zaatakowana przez złych kosmitów, ale uratować ich może jedynie kapitan Wiertarka! Uruchomić alarm! No i jest nasz kapitan Wiertara! No tak coś podejrzewałem. Oho, i teraz nawet nie da się wysłać pomocy. Tak, zostali na pewno zhakowani. No nawet się podpisali, więc wiadomo, kto zhakował. Czyli ci nie mogą wysłać. A, czyli tamtych zwabili w tą sztuczną miejsce, tak? A tu ich zaatakowali im bazę. No to trochę Lipton. No, użyjcie swojego mózgu! Albo intuicji! Spider-mocy użyjcie! Dobra, chyba jeden zaczaił, o co chodzi. Czemu jemu zawsze każą zostać gdzieś i pilnować czegoś? A te wredne. Fireballami strzelają. Mamy man down, man down, straty w ludziach mamy! Jakie katapulty. Normalnie jak z Władcy Pierścienia oblężenie. Piła man! Wow. <laughs> Nie mogę go brać na poważnie, jak on ma taką mordę krzywą. <laughs> To jest czas bohaterów! Wow. Łatwo poszło z tym gościem, nie? O i z całą tą ich infrastrukturą wojennych machin też. To wygląda w ogóle jak taki wielki... Jak to się nazywa? Taki hydrant. No. Mega epicka walka! Ale Tytan już przylatuje wam z pomocą. Wow, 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 co to? Aha, bo oni tak właśnie, oni opanowali te demony. Bo oni chyba zaczęli przyzywać jakieś dim demony z piekła. To gdzie są dziewczynki anime, ja się pytam cały czas.
Leci im wpieprzyć. Wow, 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 wow. Oho, nowy sezon Fortnite, widzicie? To będzie sezon o Skibidi Toilet, gdzie zła pani w fiolecie zaatakowała naszą planetę toaletami! Zatkanymi czyimiś głowami. Wyobrażacie sobie to przerażenie ludzi, kiedy chcą skorzystać z toalety i nie mogą, bo wszystkie są zapchane, bo jakiś Jozin z Wazin, kurde, siedzi tam w środku i wpierdziela pizzę hawajską. Ja sobie tego nie wyobrażam.
Perfect. Not a single source of energy left.
Perfect.
Well, except for our little hostage, of course. <gasps> For now, let's prepare the view for our precious guest. He's here.
A, o, ona go może chce teraz zwabić tam do środka.
Seems like you were betrayed by your own allies.
Ciśnie mu kit teraz i chce, żeby go przyjąć na swoją stronę. Nie daj się, nie daj się, nie bądź taki. Musisz być mocny.
Such a humble trust. I don't need to convince you by words. Actions show everything.
No i teraz się zdenerwuje, jak to zobaczy.
Clocks always prioritize themselves over others.
No.
And yet, you decided to trust them anyway.
No, bardzo źle to wygląda ogólnie tutaj. Wszystkich ponabijali!
What did it cost?
Na pale!
Your family.
Zemsta będzie po naszej stronie! Demoniczny tytanie, to czas!
Your
Na uruchomienie muzyki z Duma! Wzięcie, podniesienie B F G trzy tysiące! I zniszczenie całej rasy Skibidi Toilet. Dawaj! Wyciągnij Crucible!
your family. Your
No nie! No i go przegadała! Jak mogła go przegadać? Jakiś... O, ona powie przez Bluetooth, przez do niego mówi w ogóle: ziomuś, przecież to Skibidi Toilet zrobili! Jak, jak zdradzili cię? Naprawdę dałeś się nabrać, że to ci, kamerameni, którzy z którymi z sobą współpracują od samego początku, że to oni was zdradzili? Jezus, no jaki wielki, taki głupi po prostu, no nie mogę. Ziom, ogarnij się! Ogarnij się! Mordo!
Hmm. Not good. Jakiś promień zagłady tam strzela w ogóle. O, o. No i się będą teraz klepali! No zostaw tego biednego tytana, on jest po twojej stronie! A to co? Oho! Przyszła, przyszedł ratunek! Odsiecz przyszła! O, atak czarnej dziury, tego nie widziałem chyba wcześniej. Dajesz, dajesz mu kostkę Rubika teraz, żeby sobie układał w takim momencie? What the hell? Albo to jest kostka teleportacyjna, jak się ją ułoży. Teleportacyjna, o tak. Tak. No już! Zjedz batona, bo nie jesteś sobą. Ale wariat normalnie. On też widocznie nie chce z nim walczyć, ale nie zostawia mu zbyt wiele opcji za bardzo dialogowych, bo tamten tylko ra, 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 niszczyć, zepsuć wszystko. I to wszystko przez kobietę. Widzicie? Oho, zaraz włączy. It's over nine thousand! Ale się kręci. Atak telewizorem! Wow, to, to ostre ma to ostrze. No nie, zrobili z niego jednorożca, teraz ma tylko jeden róg. I to jeszcze jest tylko z jednej strony i taki trochę krzywy, niesymetryczny. Chciałbyś weź, odpuść. Pięć zniszczenia! Wow, ej, to to w ogóle mi przypomina One Punch Mana. Łop tak walnął mocno, że aż falę uderzeniową zrobił. Łocie, panie.
No, ma, ma siłę w łapie chłop. Widać, że siłka była robiona jednak mimo wszystko. Uuu, K O! Znowu atak nieświeżym oddechem. Ale że ziomeczki walczą między sobą. Czy on pochłania tą jego energię? O! Wow! On potrafi pochłonąć czyjąś energię i wykorzystać ją przeciwko niemu? Nic mnie tak bardziej nie smuci jak ziomeczki, które walczą ramię w ramię, kłócą się między sobą o to, kto teraz będzie korzystał z komputera i grał w Fortnite. Naprawdę moje serduszko krwawi teraz. Oboje macie szlaban za to, co robicie tutaj. Jasne? Odinstalować to dziadostwo. Nie ma, dzisiaj tylko Roblox. I to na telefonie, o ile jest. <laughs> Oho! I teraz wykorzystają to, że są osłabieni walką i porwą tego demonicznego. A ten ucieknie pewnie. Znaczy ucieknie, będzie musiał wy... No właśnie. I tak bym mu nie pomógł, bo on nie chce jego pomocy. I te śmiecie tu lecą. To, to, to nagle z, albo zrozumiał swój błąd, albo po prostu jest dalej wściekły. Ja nie wiem, on dzisiaj lewą nogą wstał normalnie z łóżka. A to co? <gasps> Porwali zakładniczkę! Kobietę wiertarkę! No nie chcę nic mówić, ale ten no no. Ja wiem, że miłość nie zna granic, ale on chłop ma takie wiertło wielkie, że... <laughs> No, może się nie zmieści, znaczy wiecie o co. <laughs> A to co to jest? A, musisz zniszczyć bazę zegarów, jeśli chcesz, żeby ona żyła. Ale szantaż, kurde. Nie gódź się na to! Nie gódź się na to! Nie no, wiadomo, że się zgodzi, no bo co, co innego. No nie, żeby Skibidi Toilet naprawiało tytany, to już, to, to już trzeba nisko upaść, naprawdę. No i poszedł. No nie! Z jednej strony to takie piękne, że w imię miłości chce poświęcić wszystko oraz swoich przyjaciół, by dostać się do kobiety wiertarki i ją uratować. Z drugiej strony jest to tak głupie i nielogiczne, że też mi go szkoda trochę.
No. Nasi przyjaciele zostali wyeliminowani. A wasza baza została zaatakowana. Na szczęście jest telewizor man, który może użyć swojej mocy i przeteleportować całą bazę? Nie, a, kradnie zegarek tylko. Najwidoczniej jest bardzo istotny. A wy się byście mogli ewakuować stąd albo coś. Wiecie, dysponujecie siłą kontroli czasu czy coś? Nie? No dobra, moi kochani, to byłoby na dzisiaj tyle, jeżeli chodzi o Skibidi Multiversum sezon szósty. Jeżeli odcineczek wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie napisać jakiegoś komentarza. Może macie jakieś propozycje, jak ta fabuła się potoczy dalej. Macie jakieś teorie, kto jest dobry, kto jest zły, może jakieś plot twisty i tak dalej. Chętnie się ich dowiem i przeczytam wszystkie wasze komentarze. Trzymajcie się i do usłyszenia już wkrótce w kolejnych niesamowitych Action Reactions Reaction u mnie na kanale. Trzymajcie się ciepło. Sharikan out.